Cześć moi drodzy, z tej strony Kasior i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Sons of the Forest, w którym udamy się do dwóch ostatnich tutaj punkcików, które mamy, znaczy jeszcze tamten jest, ale nie mieliśmy ostatnio do niego karty i musimy znaleźć, mam nadzieję, że będzie właśnie w którymś z tych punktów karta do trzeciego bunkra. Nie wiem, czy to są punkty zaznaczone, są wszystko są bunkry, czy nie. Już nie pamiętam w sumie. Ale dobra, tak więc idziemy w tamtą stronę. Zobaczymy, co tutaj nas spotka po drodze. Co tu leży? A myślałem, że jakiś gościu, a to mewa podnosi tą rozgwiazdę. Dobra, mamy już niedaleko, bo to jest tutaj bliziutko drogą, możemy sobie pójść. I powinniśmy w tamto miejsce dotrzeć. No jestem ciekaw, co tam będzie. To są dwa ostatnie punkty w ogóle do zwiedzenia tak fabularnie, więc mam nadzieję, że coś ciekawego tu się wydarzy. Wydaje mi się, że ten bunkier, do którego weszliśmy tam w poprzednim odcinku i nie mieliśmy karty, jest ostatecznym bunkrem, takim, no po prostu końcowym. Tam jest koniec gry. Jestem bardzo ciekaw, co tam będzie. Schowaj ten patyk. Co my tu mamy? Taśmę, jakieś mapę już możemy schować. Dzień dobry, witam pana. Tutaj z wiertarą jakąś. O Jezus Maria. Tu się działo, widzę, nieźle. O, i tu jest karta potrzebna. Mam nadzieję, że ta druga, którą już mamy. Uwaga. Tak, dobra. Czyli tu sobie wejdziemy, pięknie. No i moi drodzy, zaczynamy zabawę. Dlaczego ta latarka tak słabo świeci? Halo? Mamy dźwięki, mamy dźwięki, dobra. I wchodzimy. Oj, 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 oj. Ale się klimat nagle zmienił. Jakby się muzyka ładowała. Co my tu mamy? Tu się nie da wejść. Na pewno, na pewno. No szkoda. Schodzimy w dół w takim razie. Czy tutaj też będzie karta drugi raz potrzebna i to ta lepsza? Chyba nie, bo to by było głupie ze strony twórców. No to mamy bunkier, moi drodzy. Tu można jeszcze, o, zanurkować, widzę. A tu są jakieś pomieszczenia. Dobra, to wiecie co, zerknę najpierw tutaj. A nie, tu już się nie da zanurkować, okej. Czyli to jest po prostu zabarykadowane w tym miejscu. Jedzonko, leki, jakieś pierdółki, zegarki, kabelki. Wygląda, jakby ubrania były jakieś, ale chyba nie. Czujesz głód, dobra, właśnie. Weźmy na maksa te wszystkie nasze statystyki napełnimy. Ja lubię tą puszkę, bo ona daje nam cały pasek głodu zapełnia.
I do tego napijemy się... Co ty zrobiłeś, gościu, tu? Zjedz to i napij się wody. Wypij, to nam chyba nie starczy jedno. A, starczyło, dobra. No to nie będę kombinował. Wziąłbym tu chyba kuszę do ręki, wiecie? Tak, weźmy kuszę, bo ja ciągle latam z tą siekierą. Wiem, że siekiera jest fajna, lubię ją, ale weźmy kuszę. Kusza ma ten nasz laserek, który gówno daje. Ale dobra, niech będzie. A wiecie co? Może zróbmy w ogóle... Trzymajmy latarkę w ręku. Gdzie jest ta kusza? Tu, rozmontuj, odłóż. Daj latarkę. Latarkę będziemy mieli dwie latarki. Jedna z kuszy, a druga taka normalna w ręku. Więc weźmy sobie, o, i teraz świecimy podwójnie, więc to może być dobre. Co to za króliczek? Nie wiem, jak celować kompletnie. O, może tutaj pomiędzy, patrzcie. Ta dupa nic to nie dało. Tu jakaś ektoplazma na drzwiach wszystkich. A, dobrze, trafiłem w tego króliczka, tylko on jest sztuczny, dlatego nie pokazało w ogóle, że coś mu się stało. Dobra, dwa pokoje za nami, co tu nas dalej spotka? Tu nie ma nic, chodzimy w dół. O, coś czuję, że tu się coś zacznie zaraz. Pusto, żeby mi tu żaden dziad nie wyskoczył zza rogu zaraz. No i patrzcie, tutaj tak niby świeca, ale nie do końca. Oświetla to wszystko, tu jakieś kroczki słyszę małe. No i teraz lewo czy prawo? Dobra, najpierw pójdziemy tutaj w prawo, zobaczę. Tego się nie da otworzyć, tego też. A tu jest otwarte, uhuhu. Tu zagruzowane. To wygląda, jakby coś tu się dało. Ty, to wygląda dziwnie tam. Co to jest? Widzicie to? A pierdziele. Co to jest? O, to jest jakby się odbija coś. Ja pierdziele, ja myślałem, że to jest taka firanka wisi. I za nią coś się rusza. Jać. Czy coś tu jest? Czy tak nie bardzo? Halo. A, tu można sobie zapisać grę. Dobra, to zapiszmy. Czemu nie? I to chyba tyle tylko tutaj. Okej, no to idziemy w drugą stronę. Dobra. Czyli nic za bardzo tutaj bym nie pominął, jakbym skręcił w lewo od razu. O! Może tu coś będzie? Mówiłem już, że nie lubię horrorów. Ale słychać radyjko, więc jest dobrze.
Tu nic nie widzę, ale to naprawdę działo się. Tu jakieś muzeum prawie, że. Książki? Kuźwa mać. Co tu jeszcze mamy? Tutaj nic nie zostało. Dobra, idźmy jedyną drogą. O, ubranko jakieś, piżamka różowa. Chyba to można dawać... Właśnie nie próbowałem dać tych ubrań kompletnie ani Virginii, ani Kelvinowi. Co za książka? Po co te książki się zbiera? Jestem ciekaw. Dobra, schowaj ją już. Schowaj. Dobra, wyjmij kuszę. Nie czuję się tu bezpiecznie, więc wolałbym latać z kuszą. I co, tutaj ciągle jest prąd i leci sobie telewizor? Nieźle. Światła się świecą. O, tam ktoś sobie wisi. Tu trochę amunicji. Drugi shotgun. Ej, patrzcie. Dobrze, zobaczyłem, to był shotgun, prawda? Oj, tu będzie grubo chyba, jak jest tyle sprzętu. Tak, to jest drugi shotgun, czyli tamtego mogliśmy dać Virginii. Jaki wielki telewizor. Ja cię sunę, dobra, tutaj nie ma nic. Tu jeszcze sobie wejdę. Czy ja stąd przyszedłem? Nie, nie, nie. Jezu, jakie pomieszczenie ogromne. O, co to jest? E-mail. Process burn demons. Krzyże mogą spalić demony. My mamy krzyż, ale tu demona to ja żadnego jeszcze nie widziałem. Chyba że któryś z tych mutantów jest demonem. Szyna do strzelby. Mamy szynę w strzelbie przyczepioną. Dobra, czyli tu już nic chyba więcej nie ma. O, jeszcze łazienka. Leki. A przy wannie nieźle. Oko, zajebiście wielka wanna, ale bym się w takiej wykąpał. Tu da się wejść? Halo? O, w dupkę jeża. Da się. Co to jest? Tu da się rękę położyć. Ciekawe, czy nam jej nie upierdzieli. Dobra, to tutaj da się wejść, ale czekajcie, zaraz może, bo nie wiem, czy to nie będzie taka główna droga, chociaż nie wiem, czy każdy by ją zauważył. Tylko ja jestem taki spostrzegawczy. No tu jeszcze coś widziałem, chyba dało się wejść za ten bar. Tu, nie? Coś... Tam wydaje mi się, że coś jest, a to się chyba odbija po prostu, dobra. Jeszcze podejdę tędy może? O, pierdol. Krzesło. Dobra, czyli tutaj już nic nie ma. Cześć kolego, czy ty może jeszcze coś... Nie, ty tutaj nic nam nie przedstawisz. Dobra, no to wchodzimy do tej dziury, która tam się troszkę dymi. Sprawdźmy, co tu będzie i czy ja mogę w ogóle tu wejść, czy to trzeba mieć jakąś specjalną rękę tutaj. Uwaga.
Coś tu idzie. Tu muszę mieć jakąś rękę chyba specjalną. To wygląda na jakąś malutką rękę jakby. O, patrzcie, sam faktycznie załadował tą latarkę teraz. Okej, dobra, czyli tu trzeba przyjść z jakąś ręką. Nie mam pojęcia z jaką, może trzeba mieć w ekwipunku serią rękę mutanta. Mamy rękę? Nie mamy, dobra, spróbujemy z ręką mutanta. Może tak trzeba to zrobić. No ale dziwne, że tu nie ma żadnego mutancika broniącego ten bunkier. No ale okej. Czekajcie, żebym się nie zgubił tutaj tędy. W górę. Oj, coś tu powaliłem. Teraz tędy. I ten króliczek jest. Dobra, schowaj już tą latarkę, bo tylko marnujemy amunicję, a to w sumie daje trochę światła, więc można i z tym latać. To się nie marnuje, nie marnuje nam baterii, więc naprawdę jest to fajna rzecz. Ale musiałbym przetestować właśnie, czy nie daje mniej światła przypadkiem. Czy w sumie, czy to istotne. Tu jest wyjście? Tak, tu jest wyjście, dobra. Uff, dźwięk się zmienił. No i tak, w tym miejscu musimy sobie zapamiętać. Tu potrzebujemy ręki. Tam na górze potrzebujemy trzeciej karty. No to idziemy do tamtego punktu, no zobaczymy, może... O, siema Kelvin, co ty tutaj robisz, przyjacielu? Cześć. Zobaczymy, spróbuję zdobyć rękę mutanta. Po prostu, nie, czy może jakiegoś specjalnego mutanta rękę trzeba mieć? Nie mam pojęcia, ale no dobra, idziemy do tego ostatniego punktu. Może tam się coś wyjaśni. Patrzcie, jaki tu jest otwarty teren wielki. Ja się kręcę, tu można by taką osadę zbudować. Ale to pewnie na multiplayerze. Naprawdę jest ogrom miejsca tu. Fajnie to wygląda. Co jest piasek? Jakieś kamienie, czy woda? Jakiś cement wylany? Nie, nie wiem. Kuźwa, nieźle. Tu flaga czarna, what? Czerwona? Czym ty jesteś? O co tu chodzi? Tu w golfa się gra? O, to wygląda jak dołek. Od golfa bez dołka. A my mamy piłeczki od golfa chyba, prawda? Tak, mamy piłeczki od golfa. Weź. Trzeba dołek wykopać chyba. Nie da się?
Chyba nie o to chodzi, dobra, nieważne. Za bardzo kombinuję chyba, co? Idziemy tutaj do tego punktu, bo już prawie jesteśmy. Tak. O, tam już widać wózki golfowe. Czyli to są te meleksy, dobrze to powiedziałem. Meleksy to są wózki golfowe. Na polach się jeździ nimi. Mogłem coś pochrzanić, ale... Okej, czyli tu nam będzie potrzebna łopata na pewno i trzeba odkopać ostatni bunkier, wejście do bunkra, takie tajemnicze. Co tam lata? Jezus Maria. Dobra, kopiemy, moi drodzy. A, to łopata jest trochę tutaj po prawej pokazana, ale... Mam nadzieję, że to będzie jednak tu, gdzie... Kurwa. Czym ty jesteś? Ty, no ten był jakiś dziwny. Czy ja mogę ci rękę odciąć? Mogę, oddaj rękę. Dziękuję. Weźmiemy sobie, no zobaczymy, może tą rękę trzeba tam przyłożyć. Wydaje mi się, że nie, bo to by było jakieś takie dziwne. Ale sprawdzimy to. Chyba źle trochę kopię, czekajcie, tu. Tu. I bardziej... Jesus, nie strasz mnie. Nie, no tutaj była ta łopata narysowana. Tak? Tu jest bunkier? Chyba tak. Troszkę dalej. Okej. Okay. Jeszcze kilka machnięć. A, czyli jednak bardziej w tą stronę, okej. Się trochę trzeba nakopać tego, wiecie? Żeby się dostać, ale poukrywali to naprawdę ładnie. Da się to jakoś szybciej kopać? No, spamuję tym lewym, ale nic się nie dzieje. Ja zaraz się to powinno odkopać. Jeszcze tutaj może troszkę. I tu. Ten zaraz nas zaatakuje, pewnie trzeba uważać. Patrzcie, właśnie. O tym mówiłem. No ty dziadu stary. Nie wiem, pod którym mam kuszę, więc musimy ją po prostu wyjąć ręcznie. O, uciekaj dziadu. Kurde, nic nie widzę przez to. Celownik. Ja oczywiście nie trafiłem. Z łuku lepiej się strzela. No będzie spierdzielać teraz, najpierw nas atakuje. O kurwa. Gościu, tak chcesz się bawić?
Dobrze nie skończysz. Ty no zwiewa. Dobra, koniec zabawy. Oj, nie wziąłem pistoletu. Oddałem Virginii. Shotgun? Chyba nie będę marnował. Dobra, niech tam zwiewa. Dokończmy kopanie. I wchodzimy do środeczka, moi drodzy. Nie ma co się cackać tutaj z nimi. O, jest odkopane pięknie, czyli wystarczyło raz jeszcze kopnąć. Tyle. No, otwieraj. C będzie tak, czyli trzeci tunel. A, B, C. Zamknięte. I w tym B chyba kuszę znaleźliśmy w B, czyli tam nie potrzeba było karty. Tam zdobyliśmy chyba kartę. Tak, tak, tak. Czyli dobrze pamiętam. Okej, czyli tu zdobędziemy kartę do tamtego bunkra, może w tamtym bunkrze będzie ta jakaś ręka specjalna. Lepiej moim zdaniem jakby zrobili to na... że dostęp jest na maskę. Czyli trzeba mieć maskę tą złotą, taką śmieszną. Wyjmijmy sobie... O kuźwa, co to jest? Tego nie wiedziałem, że jest w grze. To w sensie. Ja cię kręcę. To nie wiedziałem, serio. Mogę to z czymś połączyć? Nie bardzo. O cię panie, dobra, dawaj to pod dwójeczkę. To będzie ważna broń, jak ja lubię rewolwery, naprawdę. Uwielbiam. Dobra, postrzelamy sobie z tego trochę. Jak będzie okazja. Czy tu coś jest jeszcze? Ten bunkier wygląda, jakby był w trakcie budowy dopiero. To taki stan deweloperski, bym powiedział. Trochę dach przecieka, ale spoko. Nowe budownictwo. Tu chyba już nic więcej nie będzie. Trochę do tego tuszu do drukarki. Tutaj co, jakieś druty. Kolejne druty. I co, tylko rewolwer? A co z tą kartą? Gdzie jest karta w takim razie? Nie, oj, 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 moi drodzy, bo jak tu nie ma karty, to ja nie mam pomysłu innego. No to byliśmy. Nie było tu karty? Na pewno nigdzie na stole coś? Są płyty? Tam w łazience... Jesus! Tam w łazience też byliśmy. No jeszcze raz zerknę, ale... Wydaje mi się, że nic nie ominąłem. Ci, no nie ma. Okej. Dobra, to mamy ostatni punkt na mapie sprawdzony. Ja nie wiem, gdzie dalej iść. No musimy z tą ręką coś ogarnąć chyba, co? Musimy coś ogarnąć z tą ręką.
Okay. To mnie tutaj zdziwili troszkę, powiem wam. Byłem pewien, że stąd dostaniemy kartę trzecią. Wejdziemy do bunkra za pomocą trzeciej karty i tam dostaniemy jakąś rękę specjalną. Cześć, Kelvin. No to tak, to ja nie wiem, co dalej. Wszystko zwiedziliśmy. Spójrzmy na mapę. Tam kolejne dwa te fioletowe punkciki się pojawiły, ale to za każdym razem jak wejdę na nowo do gry, to... Nie przerywaj mi. To one się odnawiają. No, chodź, błaźnie. O, z tego to już się fajnie celuje. Ale wyrwał. Ty, ten ma jakąś mechaniczną rękę. Nie, kościaną zbroję ma na ręku. Dobra. Dobra, tak jak mówiłem, spróbujemy przyczepić tą rękę mutanta. Tam włożyć w ścianę, ale wydaje mi się, że to nie o to chodzi. To by było zbyt oczywiste, trzeba coś lepszego pewnie wymyślić. No ale dobra. Warto spróbować chyba, prawda? Bo innego rozwiązania tutaj nie widzę, tak więc widzimy się już na miejscu. Dobra, moi drodzy, zobaczyłem sobie w necie, o co chodzi z tą ręką, no i troszkę jest to bardziej skomplikowane. Tak jak myślałem, nie wystarczy tam ręki mutanta, ani ręki swojej przyłożyć, znaczy trzeba swoją rękę przyłożyć, ale mieć na sobie założony złoty armor, czyli tak jak podejrzewałem, coś ze złotą maską, złoty armor, coś w tym stylu. O to mniej więcej chodziło. Zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy, no. Na początku był taki pierwszy bunkier, pamiętacie? Tam za tym bunkrem, znaczy w środku jak się weszło, to było takie miejsce z drzwiami na kartę. I tam właśnie musimy się do pierwszego bunkra wrócić i wejść kartą VIP-owską jakby na tyły. No, tak więc czeka mnie niemała podróż z powrotem na drugą stronę góry. Drugą stronę mapy może, tak to można nazwać. Musimy wejść do tego pierwszego bunkra i dopiero wtedy zdobędziemy tam pewnie ten złoty armor. Po zdobyciu tego złotego armora... Nie, przepraszam, tam zdobędziemy trzecią kartę. A po zdobyciu trzeciej karty, tutaj w tym bunkrze po tej stronie, tam gdzie nam brakowało właśnie karty, trzeba się wrócić po to i tu zdobędziemy złotą kartę. Tam gdzie widzicie na górze teraz jaskinię i przy tym jest punkcik, to dosłownie tam trzeba użyć trzeciej karty. No i tak to mniej więcej będzie wyglądać. A potem wydaje mi się przynajmniej, że zakończenie gry właśnie będzie za tymi drzwiami, co trzeba przyłożyć rękę w złotej zbroi. No tak więc dzisiaj troszkę krótszy odcinek, ale no muszę po prostu dobiec do tego miejsca i będziemy się widzieć już na miejscu w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się cieplutko, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!